Hej, hej, z tej strony Batrider i witam was w kolejnym odcinku z nauki programowania. Jest to drugi odcinek z tej oto serii, czyli skryptowanie od podstaw, tak się nazywa seria. No, ale w każdym razie, jeżeli nie oglądałeś pierwszego odcinka z tej serii, to zachęcam cię do obejrzenia go, ponieważ gdy to zrobisz, będzie ci po prostu łatwiej e, przyswajać wiedzę z dzisiejszego odcinka. Przyswajać wiedzę? <laughs> Dobra, nieważne, lecimy do Roblox Studio. A więc w dzisiejszym odcinku skupimy się na instrukcjach warunkowych. Pewnie zapytasz na początku, czym jest w ogóle taka instrukcja warunkowa. A instrukcja warunkowa to jest coś takiego, że po prostu musimy spełnić dany warunek, aby się wykonała jakaś funkcja. Czyli na przykład, e, ja wam to pokażę, bo mo- moim zdaniem jest najlepiej pokazywać, bo wtedy tak najlepiej człowiek zapamiętuje. Powiedzmy, mamy pieniądze. Mamy dziesięć monet, czy tam dziesięć złotych, a więc zdefiniujemy sobie zmienną. Mamy dziesięć pieniędzy, czyli dziesięć złotych i idziemy do sklepu, chcemy kupić ciastko, które kosztuje, które kosztuje na przykład pięć złotych. I aby kupić nasze ciastko, musimy mieć co najmniej pięć złotych. My mamy dziesięć złotych, więc to po prostu możemy kupić to ciastko. I dzisiaj głównie będziemy używać takiego jednego słówka z angielskiego, a mianowicie if. If znaczy tyle, jeżeli. Takie ma znaczenie. Jeśli, jeżeli. Różnie, różnie to ludzie tłumaczą. W sumie sens jest ten sam. Czyli powiedzmy, jeśli pieniądze większe albo równe ciastko, czyli po prostu jeżeli mamy tyle pieniędzy, żeby nas było stać na ciastko, to wtedy możemy wyprintować, czyli po prostu napisać stać cię na ciastko. I jeśli odpalimy teraz nasz skrypt, po prostu naszą grę, to wyprintowało nam słowo stać cię na ciastko. W sensie to jest zdanie, a nie słowo. Po prostu pieniądze są większe niż cena ciastka. Czyli po prostu możemy kupić nasze ciastko. A jeżeli nasze pieniądze będą na przykład, e, będziemy mieć cztery złote, to nie będziemy mogli kupić ciastka, więc po prostu nie powinno się nic wyprintować nam. I jak widzicie, nic nam się wy-, nie wyprintowało. Czemu? Bo nie stać nas po prostu na ciastko. Czyli nasza pierwsza wartość jest mniejsza niż nasza druga wartość. I istnieje coś takiego jeszcze jak słowo else. Praktycznie połowa z tego to jest z języka angielskiego. Else znaczy tyle, że w przeciwnym wypadku. Czyli jeżeli nasze pieniądze są większe albo równe naszemu ciastku, to na, nam ma wyprintować to. A jeżeli tak nie jest, to nam, ma nam wyprintować nie stać cię na ciastko. Teraz nam wyprintowało nie stać cię na ciastko. A czemu? Bo nasze pieniądze są mniejsze od ceny ciastka. A jeżeli damy na przykład pięć, to nam wyprintuje stać cię na ciastko, bo po prostu możemy kupić je, co nie? I tak będzie z każdą liczbą po prostu. Jeżeli będzie większa suma pieniędzy od naszego ciastka, to będzie nam printować to. A jeżeli nie, jeżeli nasze pieniądze są mniejsze od ciastka, czyli ceny ciastka, będzie nam printować to. I mam nadzieję, że to w miarę jakoś ogarniacie teraz, bo przechodzimy teraz do, do kolejnych rzeczy, czyli do słowa and. And z angielskiego to jest po prostu i oraz. Różne znaczenia są, ale my będziemy się trzymać i. I do tego będziemy potrzebować kolejnej zmiennej o nazwie diamenty. I teraz, żeby kupić nasze ciastko, będziemy musieli mieć powiedzmy dziesięć diamentów. Oprócz tego, że będziemy musieli mieć pięć pieniędzy, czyli pięć po prostu złotych. Jeżeli pieniądze nasze są równe albo większe od ciastka i diamenty są równe albo większe od ciastka, wtedy ma nam wyprintować stać cię na ciastko, a w przeciwnym wypadku nie stać cię na ciastko. To już wszyscy ogarniamy, mam taką nadzieję. I sprawdźmy, co teraz się stanie. Wyprintowało nam stać cię na ciastko. Widzicie, mamy stać cię na ciastko. A jeśli, jeżeli damy na przykład diamenty na zero, to wyprintuje nam, uwaga, nie stać cię na ciastko. Dlaczego? Bo nie mamy tyle diamentów, ile potrzebujemy na zakup ciastka. Bo oprócz tego, że potrzebujemy pieniądze, to jeszcze potrzebujemy diamenty. Jeszcze istnieje coś takiego jak or. Or jest też z języka angielskiego i znaczy po prostu lub albo albo, lub albo albo. Czyli powiedzmy and to było coś takiego, że musimy mieć ten warunek oraz ten warunek spełniony, aby się, aby nas było stać na ciastko. A or jest czymś takim, że musimy mieć tylko jeden warunek spełniony, że albo prawą stronę, albo lewą stronę. W sensie odwrotnie, albo lewą stronę, <laughs> albo prawą stronę. I sprawdźmy, jeżeli pieniądze są równe albo większe niż ciastko, albo diamenty są równe albo większe niż ciastko, wtedy wyprintuj stać cię na ciastko, a w przeciwnym wypadku Nie stać cię na ciastko. I klikniemy zagraj. I wyprintowało nam stać cię na ciastko. Ponieważ nasze diamenty nie są większe od ciastka, bo od ceny ciastka, bo mamy ich zero, ale a ciastko kosztuje pięć, a ale pieniądze nasze są większe, no w tym przypadku jest tyle samo, więc stać nas po prostu na to ciastko. Możemy je kupić, a jeżeli wpiszemy tutaj także zero, albo wpiszemy tutaj dwa, to też nam wyprintuje nie stać cię na ciastko. Ponieważ nie stać nas ani przy pomocy diamentów, nie możemy kupić tego ciastka, ani przy pomocy pieniędzy nie możemy kupić tego ciastka. Ciastko kosztuje pięć, mamy dwa, dwie monety, dwa złote mamy i mamy zero diamentów. I to tak naprawdę jest tyle. Tyle z, z instrukcji warunkowych. I to jest tak naprawdę tyle z instrukcji warunkowych. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę. Jeżeli czegoś nie rozumiecie, to możecie wbić na Discorda e, i tam utworzyć ticketa. Po prostu, a będę się starał wam pomóc. Albo jakiś administrator będzie się wam starał pomóc. Możecie wbić też, też na Instagrama oraz na grupę na Robloxie, ponieważ są tam fajne konkursy. A więc trzymajcie się, no i siema! Okej, ten odcinek niestety już się kończy, a teraz wyświetla ci się cała playlista z właśnie tych poradników z Robloxa Studio. Więc jeśli czegoś jeszcze nie kumasz, to możesz kliknąć tą playlistę i obejrzeć wszystkie odcinki.